Ma by powoli już wracać. Tak, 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 Biefip. Witam. Święta, święta. I po świętach. Będzie. To jest piąty golemów. No, tu przy topielec jest jeden. Uuu, to to za wilczki. To wargi. Zimowe. Lodowy wilk. O kurwa, jakie mocne. To już zostawia. Ale skóra wilka normalna. E, myślałem, że coś więcej będzie. Nie lubię świąt i tyle. O, zablokowały się. Mój biedny pieś, piesiunia. Bo wystrzelam je teraz. Kurwa, co drugi strzał trafię, nie. To trzeci, to czwarty. Dobra, tego już załatwię mieczem. Mm, skóra wilka zwykła. Ja myślałem, że coś lepszego będzie. Jak tu jesteśmy? To ja jestem, tu jestem. A, tutaj jest coś fajnego. Kamienna tabliczka gdzieś tu powinna być. Uuu, tam bandyci. Widzę.
Bo nie usłyszałem? A tak po prostu. I co, święto, święto, to tamto. A weź się, kurwa, daj spokój. O. To do, nie atakuję, bo się przebrałem za nich.
Odejdź, póki możesz.
Na co się gapisz, kretynie?
<laughs>
Zejdź mi z...
Hej!
Szukasz kłop...
Tak, szukam kłopotów, tak. <laughs> Ja się przebrałem za nich, no to nie, nie chcą mnie atakować.
Szukasz kłop...
E, oni nic nie mają. Można ich pozabijać. No to czemu by nie pozabijać ich? To czekaj, co zapisałem? Zapisałem. I tak nie mam nic powiedzenia.
Czekaj!
Siadł. No niestety.
A, a.
O kurwa, wszyscy, wszyscy się odblokowali.
A.
A tak jakbym był najemnikiem, no to bez problemu by mnie od razu zaatakowali. A tak się przebrałem za nich. Dobra, możemy kuferek otworzyć. Nie znów nic ciekawego. To zdobyłem jedno. Drugie jest po drugiej stronie tego, tej wody. Możemy tam popłynąć. I tak miałem zamiar tam popłynąć. I tutaj zwiedzić tej krainy. No, choinkę mam. Wszyscy zawsze mnie męczą z tymi świętami, a dajcie spokój. Za, za dużo roboty jak na święta. Uuu. Miksturka? Pochodnia.
Piękny czas z rodziną. Wiesz co, dla mnie piękny czas to jest spędzenie go samemu. Dobra, kolejna tabliczka. Morda tam.
Niczego tu nie znajdę.
Dziękuję. Dawać mi to. Gdzieś był troll. No nie, to są gobliny.
Niczego tu nie znajdę.
Ja tu dwa zabrałem. Jeden jest tam w jaskini, na górze. Ale ja nie wiem, czy ja tam w ogóle dojdę. Znaczy, czy dam radę. O kurczę, ale Berier teraz zaszalał. Tym. Mam też zębacz. Boże, ja się obroniłem przed jego atakiem, a on mnie po prostu kurwa zranił. Ja pindziola. Co to w ogóle za zębacz? Zwykły zębacz. Właśnie, ja szukam tego e, przywódcy zębaczy. Tylko ja nie wiem, gdzie on jest w ogóle. Tutaj nie było przywódcy zębaczy.
O, kolejny szkielet. Dobra, zobaczył mnie. O, też dziki tu są, o, proszę bardzo. O kurwa, aż dwa? Nie, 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 to, to ja już podziękuję. Gonią mnie nadal? Czy już te kurwa odpuściły? Dobra, odpuściły. Jeszcze zobaczyłem tam na dole, co tam ciekawego jest. Ale tam też chyba są szkielety. Już wolę zombie, bo zombie to nie dość, że głupie, to jeszcze łatwo do je zabić. Ale jak tam są szkielety... A, dobra. To nie ma co tam wchodzić nawet. No ja tam jedną tabliczkę to zostawię. W tym smoku. Tu jedną nie mogę znaleźć, to zobaczę na YouTubie, może tu obok orków jest. Tu jedna, tu druga, dwie są kolejnego smoka. Czy tych orków to dało, dałobym radę. No i zrobimy sobie taki numer. Dla żartów. To jakoś się nudno zrobiło. Panowie, bierzesz. Przebierasz się za bandytę, bierzesz teleportację do zamku i idziesz po wpierdol. Solidny.
Napadłeś niewłaściwego człowieka.
<laughs>
Tyle na ten temat.
Wziąłem kasę.
Dzięki za złoto, mój ty bohaterze!
Wystarczy się. No ale nie poznali mnie po mordzie, no ludzie kochani. <laughs> Fajnie, no, napadać nie na tego człowieka. Dobra, dobra.
Dobra, przebieramy się za najemnika. To czekać, pirata też by. No to ja to mogę. Potem wyjdziemy, pójdziemy dalej, bo już nie ma sensu dłużej tutaj tak męczyć. <coughs>
Taka jest bowiem wola.
No jesteśmy kurwa większość, że zadam złoto dla Brutusa. A właśnie on chce tego. No możemy mu złoto oddać. My i tak nie wiem, czy ja w ogóle znalazłem tego.
Można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Nie, jako najemnika to mnie.
Słyszę o tym po raz pierwszy. Musiały pojawić się problemy.
Mogłem ci powiedzieć wcześniej.
Nie zasłużył sobie na to.
Hej! Mam coś dla ciebie.
Znakomicie. Jeśli chcesz, mogę cię szkolić.
No nie chce mi się go szukać. Nie wiem, gdzie on w ogóle nie jest, ale gdzieś powinien być. Wiem, że Oktawiana jakoś znalazłem, nie wiem, kto to w ogóle jest.
Kto opowiada takie rzeczy?
Bo Udarowi muszę oddać pierścień, kopacze i ruda. Dobra, pazur zębacza. Właśnie z tym pazurem zębacza nie mogę wykonać.
Opowiada takie rzeczy.
Bo nie mogę tego zębacza znaleźć.
Nie wiem, czym on się tak Mam swoje zdanie na ten temat.
Ale na pewno będę musiał jeszcze raz tam pójść.
Nie że o tym nie wiesz.
Nie chcę już o tym słuchać.
Oddamy to resztę.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Nie potrzebuję jeszcze więcej kłopotów.
Hej, ty! Proszę, przynoszę ci pierścień Tengrona. Powinien cię ochronić. Tengron powiedział, że przyjdzie po niego, kiedy tylko wróci.
Co? Wiesz, co to za pierścień? Dostał go w nagrodę za odwagę w bitwie. Mówisz, że chce go z powrotem? Jeśli taka jest wola Innosa, to tak się stanie. Jeśli taka jest wola Innosa.
Dalej co tam mamy? Dalej tu z tym Garondem rozmowa.
Sam by na to nie wpadł.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
Nie mów, że o tym nie wiedziałeś.
Powiedziałem dokładnie.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
siedemdziesiąt dwa.
Rozmawiałem z Fajetem.
Co u niego słychać?
Jego ludzie wydobyli dwie skrzynie rudy.
Hmm, dwie skrzynie? Ja potrzebuję dwustu skrzyń!
Mam ci też przekazać, że potrzebuję dodatkowych ludzi.
Co? Mam wysłać kolejnych ludzi na pewną śmierć? Nie ma mowy!
Jeśli chodzi o grupę Sylwestra...
Widziałeś go? Rozmawiałeś z nim?
Wszyscy zginęli. Zaskoczyło ich stado pełzaczy.
A co z rudą? Wiesz, ile zdołali wydobyć?
Zdążyli zabezpieczyć kilka skrzyń. Ukryli je w jaskini, przy ścieżce prowadzącej z zamku do miejsca wydobycia.
Do diaska! To byli dobrzy ludzie. Niech Innos ulituje się nad ich duszami.
Rozmawiałem z Markosem.
I jakie wieści? Ile rudy zdołali wydobyć?
Cztery skrzynie. Markos opuścił już miejsce wydobycia, by przenieść rudę w bezpieczne miejsce. Teraz strzeże jej w małej dolinie za liniami orków. Prosi o posiłki.
Tylko cztery skrzynie? I opuścił już kopalnię? Niedobrze. Bardzo niedobrze. Mam mu wysłać dodatkowych ludzi? Trudno. Dwóch będzie musiało mu wystarczyć. Niech to diabli! Co się tu dzieje? Czyżby sam Beliar przybył, by się z nami zmierzyć? Większość moich ludzi zginęła. Dzięki tej garstce rudy nie powstrzymamy nawet jednego orka, a co dopiero całą armię! Ta wyprawa jest z góry skazana na niepowodzenie.
Co z listem do Lorda Hagena?
Mamy w sumie dziesięć marnych skrzyń rudy, a straciliśmy dwa razy tyle dobrych ludzi. Dostaniesz swój list. Lord Hagen musi się o tym dowiedzieć. Ta dolina jest przeklęta. To siedlisko zła.
Co z moją zapłatą?
A tak, prawda. Jestem ci winien trochę złota. Oto twoja nagroda.
Co zamierzasz teraz zrobić?
Próbowałem wszystkiego. Teraz cała nadzieja w tobie i w posiłkach od Lorda Hagena. Będziemy dalej trwali na posterunku, zanosząc modły do Innosa, by nie opuścił nas w tej godzinie próby.
Na razie panuje względny spokój, ale ta sytuacja może się bardzo szybko zmienić.
O.
Z którą grupą k...
Diego, ten skazaniec, jest w grupie paladyna Sylwestra.
Dobra.
Nie można wierzyć we wszystko, co się słyszy.
Tym spacerem dębacza będę musiał poszukać.
Ja bym tego nie zrobił.
Nie musisz mi tego mówić.
A, królowie siebie tam nie oskarżę, że szukanie. Pójdę gdzieś indziej spać. Pójdę następnego dnia.
Ode mnie tego nie dostał.
Całkowicie się z tobą zgadzam.
Naprawdę sądzisz?
Skąd ty to masz?
A nie wiem, czy Milton ma tam łóżko.
Innos oświeca wszystkich tych, którzy widzą jego mądrość.
Dziękuję, że zwolniłeś łóżeczko mi.
Innos oświeca wszystkich tych, którzy widzą jego mądrość.
Doszło do mnie to i owo.
Ktoś za to odpowie.
Tak mi się właśnie wydawało.
Hmm, to jest ta wieża zwalona. Urzędny mieszek tylko. Jeszcze spróbuję pozbierać trochę tych. Może mi się uda coś tam zrobić. To przed tym zbierem muszę się przewinąć. Łatwo nie będzie. O, pomogłem. Najpierw zapytać, potem się napić. Muszę na YouTubie zobaczyć, może coś jest na ten temat. Udało zobaczyć. Kolejne skrzyn, te kamienne tabliczki są właśnie. Ile ich was idzie?
Jakoś się będę musiał tu prześlizgnąć. Wzdłuż tu rzeki. Najlepiej. Kolejna kamienia tabliczka jest ta, ale to mi się zdaje, że są orkowie. Mm. No właśnie, tam są kolejne. Ja muszę się tam dostać. No tam też zapewne są orkowie. pięćdziesiąt. Tyle? <coughs> Nie wiem, czy na nich to działa. Ostatnio próbowałem, to nie działa. O, tu czterech jest, ja pindzielę. Idę sobie popływać. I przynajmniej dobrze się boją wody. No już tego nie wygram. No właśnie. No to będzie ciężko się dostać, bo dopiero potrzebuję lepszego pancerza. No i ja tu załatwiłem tych orków. Nic więcej tu nie zrobię. Mógłbym wykorzystać Diego do tego zadania. On by mi pomógł. My tu zdobyli te dwie. Nawet tam byśmy zdobyli. No i tu obok tego zamku. No Diego i tak jest nieśmiertelny. Ja się będę musiał zastanowić, gdzie jest ta... Tutaj. Nie wiem. Wszystkie, które znalazłem, kamienne tabliczki, były tam, gdzie po być powinny. A tylko ta jedna jej nie ma. Tam, gdzie powinna być.
No myślałem, że będzie tam u tego, u Diego. Ale nie było jej. Może się zbugowała i się nie pojawiła. Może jej nie, tak naprawdę nie ma. Może coś na YouTubie będzie, to poszukam. Może jednak jest, tylko znaleźć nie potrafię. No bo tu znalazłem, tu była jedna. Tu jedną znalazłem. No bo jest tam jakaś jaskinia jeszcze. To mogłem pominąć. No ale mapa mi inaczej pokazuje. Jeszcze tego zębacza bym musiał upolować, ale nie wiem, może w innym rozdziale, ale jak dobrze pamiętam, to zawsze był w tym rozdziale. I tam już było te zadanie pozabijać tych zębaczy. I wtedy też był tam... Nie wiem, tak szybko może tutaj na gałęzi jest. Nie, bo mapa mi pokazuje, że powinna być tu, gdzie teraz szukam. Nie, zobaczymy z tego zębacza jeszcze. I na tym zakończę. Bo i tak dużo mi tu nic nie zostało. A na następnym odcinku to będę się bawił z tym. Z Diego, bo dzięki jego pomocy mógłbym zdobyć resztę tych kamiennych tabliczek, no przynajmniej większość. Potem ja też się przespałem, no to może się pojawił. No pamiętam, że kiedyś miałem też podobny błąd i był później. Ogólnie on był z... Tyle razy grałem, ale to grałem nie Noc Kruka, tylko dwójkę. Bez dodatku. To miałem tak dziwnie właśnie. Że raz mi się pojawił razem ze stadem, a raz tak miałem, że go znalazłem dopiero go później. A trzeci raz chyba wykonałem to zadanie właśnie, jak byłem na polowanie na smoki.
Ale go nie ma. To szkoda. Może zginął i przepadł. Mogłoby tak być. Akurat. Nie wiem, co z tym się stało. Z tym baczem. No nie, nie wiem, jakie jeszcze zadania mógłbym tu wykonać.